Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. W tym filmie opowiem Ci o progresywnym przeładowaniu oraz o tym, w jaki sposób stopniowo dokładać ciężary w ćwiczeniach siłowych. Zarówno osoby ćwiczące kalistenikę, jak i osoby ćwiczące po prostu na siłowni dużo skorzystają z tego filmu. Osoby ćwiczące kalistenikę powinny pamiętać, że takie ćwiczenia jak podciąganie czy dip z ciężarem to takie fundamentalne ćwiczenia, które budują bazę pod elementy statyczne, takie jak na przykład front lever czy planche. Tak więc oglądaj ten film do końca, zapraszam do oglądania. Jeśli ktoś jeszcze tego nie wie, to szybko wytłumaczę, czym jest progresywne przeładowanie. Jest to stopniowe zwiększanie obciążenia treningowego. W treningu siłowym można to uzyskać na przykład poprzez zwiększenie ciężaru, zwiększenie ilości serii, powtórzeń i tak dalej. A w kalistenice, no tutaj można powiedzieć, ta sprawa trochę się komplikuje, ponieważ nie możemy zwiększyć tego ciężaru. Oczywiście wiadomo, do takich ćwiczeń jak dipy czy podciąganie możemy ten ciężar dołożyć, ale jeśli skupiamy się tylko na elementach z własną masą ciała, no to musimy to progresywne przeładowanie uzyskać w jakiś inny sposób, na przykład wykonując jakąś bardziej zaawansowaną progresję danego ćwiczenia, na przykład pompki. Bez progresywnego przeładowania, bez tego zwiększania obciążenia, progres jest niemożliwy i to progresywne przeładowanie można powiedzieć, że jest całkowitym fundamentem treningu siłowego i w ogóle jakiegokolwiek treningu. Jeśli jesteś nowy na kanale, to przypominam o subskrypcji. Oprócz tego masz też za darmo do odebrania e-booka o kalistenice, link masz w opisie. Najprostszą formą zwiększania obciążenia w treningu siłowym z ciężarami jest oczywiście dodawanie ciężaru. Ale teraz pytanie brzmi, w zależności od danego ćwiczenia, ile powinniśmy dodawać tego ciężaru i co ile czasu. I właśnie w tym filmie odpowiem Ci na to pytanie i przedstawię Ci dwie metody progresowania, jedną dla osób początkujących i drugą dla osób bardziej zaawansowanych. Najpierw zaczniemy od progresji osób początkujących. Jeśli trenujesz kalistenikę i chciałbyś też zacząć ćwiczyć pewne elementy, jak na przykład właśnie podciąganie wcześniej wspomniane z ciężarami, to oczywiście musisz pamiętać, żeby na początku opanować te ćwiczenia tylko i wyłącznie z własną masą ciała i uważam, żeby zacząć podciągać się z ciężarem, to mniej więcej taki zakres powtórzeń od piętnastu do dwudziestu czystych podciągnięć jest dobry, żeby już zacząć dokładać sobie ciężar. I to samo można powiedzieć przy dipach, tak samo ten zakres od piętnastu do dwudziestu dipów to jest taki etap, że możemy już zacząć robić dipy z ciężarem. I bardzo ważne jest to, że osoby początkujące, zaczynające z treningiem siłowym mają w pewien sposób taki przywilej, że bardzo, bardzo szybko progresują. I możemy to odnieść na przykład do wyciskania na klatkę. Osoba początkująca może z treningu na trening dodawać nawet dwa i pół kilograma ciężaru. I zapamiętaj sobie tę wartość, te dwa i pół kilograma to jest taka średnia. Ja też z własnego doświadczenia widzę, że to dwa i pół kilograma przez pewien okres czasu, kiedy zaczynałem ćwiczyć z ciężarami, po prostu się sprawdzało. Tak więc dwa i pół kilograma. Możesz też dodawać trochę mniej tego ciężaru, na przykład półtora lub dwa kilogramy. I pamiętaj, że przez pierwsze tygodnie trzy cztery tego ciężaru będziesz w stanie po prostu dodawać więcej i potem z czasem z treningu na trening będziesz mógł go dodawać coraz mniej. I taki okres dodawania tego ciężaru praktycznie z treningu na trening, to mniej więcej będzie trwało gdzieś tak w zależności od osoby, ale tak kilka miesięcy, mniej więcej od czterech do sześciu. Mój przykład, ja już byłem osobą wytrenowaną w kalistenice, ale kiedy zacząłem też ćwiczyć ciężary, no to miałem ten okres, że dosłownie z treningu na trening mogłem dokładać te ciężary. I taki okres u mnie potrwał trzy miesiące, mniej więcej, czyli stosunkowo krótko. I pamiętaj, że czym jesteś bardziej osobą początkującą i zaczynasz ćwiczyć z ciężarami, tym będzie po prostu ten progres leciał szybciej. Ale jeszcze pamiętaj, bo nie wspomniałem wcześniej, że mówimy teraz o ćwiczeniach siłowych, czyli mówimy o ćwiczeniach, które wykonujemy w zakresie od jednego do pięciu powtórzeń i blisko upadku mięśniowego, czyli wykonasz trzy powtórzenia i to jest już prawie twój maks. Tak naprawdę twój maks to jest cztery, ale zostawiasz jedno to powtórzenie w zapasie i masz wtedy trzy powtórzenia. Mówimy o ćwiczeniach siłowych i o progresowaniu właśnie na takich niskich zakresach. Ta metoda progresji z treningu na trening dwa kilogramy, załóżmy, jest dosyć trudna, ponieważ za każdym razem dokładasz pewne obciążenie i pojawia się też taka presja psychiczna, żebyś ten ciężar podniósł. I dlatego pamiętaj, żeby progresować stopniowo. Jeśli jesteś osobą początkującą, to musisz zadbać o technikę. Nie możesz dokładać tego ciężaru cały czas kosztem techniki, kosztem tego, że możesz się skontuzjować. Ja też miałem taką kiedyś sytuację, że ym, po prostu bardzo chciałem dokładać ten ciężar, ale przez to cierpiała moja technika w podciąganiu na drążku. I dopiero kiedy sobie uświadomiłem, że no, popełniam błąd, y, to cofnąłem się z tymi ciężarami, y, załatałem, można powiedzieć, słabsze ogniwa i dopiero poszedłem do przodu. Tak więc to, że dokładasz z treningu na trening sporo kilogramów, ponieważ taka progresja dwa kilogramy co trening jest, to jest naprawdę dużo, to musisz pamiętać o poprawnej technice i o tym, żeby nie szarżować, ponieważ bardzo łatwo w tym przypadku o jakąś kontuzję i przeciążenia. Tak więc zadbaj o regenerację, zadbaj o poprawną technikę i te dwa i pół kilograma możesz dodawać co trening, jeśli ćwiczysz dwa razy lub trzy razy w tygodniu. Jeśli ćwiczysz trzy razy w tygodniu, to możesz zrobić też tak, że pierwsza i trzecia jednostka będzie taka trudniejsza, a ta środkowa będzie taka bardziej regeneracyjna na podtrzymanie tego wzorca. I to byłoby wszystko, jeśli chodzi o osobę początkującą. Teraz idziemy do metod dla osób bardziej zaawansowanych. Osoby bardziej zaawansowane już są przystosowane do tych bodźców w postaci treningu siłowego i nie jest tak łatwo wytrącić ten organizm z równowagi, żeby nastąpił progres. Tak więc tutaj nie zalecam tak szybkiego dodawania ciężaru jak u osób początkujących i po prostu raczej to by było niemożliwe, żeby z treningu na, na trening taka osoba, która ćwiczy już na przykład trzy lata, mogła dokładać po te dwa i pół kilograma. U osoby początkującej tak, to jest możliwe, ale jeśli ktoś ćwiczy dłużej, to raczej nie. I dlatego ciężar dla osoby początkującej można dokładać mniej więcej co tydzień. I wtedy taka osoba ćwiczy sobie trzy razy w tygodniu, dajmy na przykład mm, dipa tutaj, albo wyciskanie na klatkę, wszystko jedno. Już bądźmy przy tym dipie na razie, skoro kanał od kalisteniki. I taka osoba ćwiczy sobie trzy razy w tygodniu. I wtedy trening pierwszy może skupiać się bardziej na takich objętościowych ćwiczeniach i objętościowych seriach. Wtedy y, taka osoba może wykonać sobie pięć serii dipów po pięć powtórzeń, każda seria blisko upadku mięśniowego. I załóżmy, że jest to ciężar mniej więcej pięćdziesiąt kilogramów, żeby było łatwiej to policzyć. Potem w treningu drugim, pierwszy trening był w poniedziałek, drugi jest w środę, bierzemy sobie takie lżejsze ciężary i również robimy mniej więcej trzy serie po pięć powtórzeń, po to, żeby tylko podtrzymać ten wzorzec. I tutaj sobie bierzemy mniejszy ciężar, więc załóżmy, że jakieś trzydzieści pięć kilogramów. I potem trening trzeci w piątek bardziej skupia się na intensywności, czyli na większych ciężarach. Wtedy możemy wziąć na jedną serię na cztery lub pięć powtórzeń sześćdziesiąt kilogramów i zrobić tylko jedną serię. Potem oczywiście po tych dipach możemy sobie robić inne ćwiczenia. I dopiero po wykonaniu takiego całego tygodnia, w następnym tygodniu w każdy dzień treningowy dokładamy sobie w tym dipie mniej więcej jeden dwadzieścia pięć albo dwa kilogramy. I tak co tydzień zwiększamy to obciążenie. Nie zwiększamy obciążenia z treningu na trening, ale stosując różną objętość treningową, dostarczamy naszemu organizmowi różnych bodźców i dopiero po tygodniu zwiększamy ciężar, żeby dać nowy bodziec do progresowania. Tak więc zastosuj sobie te metody i do usłyszenia.